Piękna pogoda. Jestem w lesie, jak widzicie, moi drodzy, e, a dzisiaj chciałem zrobić taką małą prezentację zabawki, którą sobie kupiłem i naprawdę chciałbym się przed moimi widzami pochwalić, dlatego że jest to rzecz godna uwagi. E, to takie coś. Wiecie, dron. Ale w tytule powiedziałem dron to czy nie dron to, bo sam nie wiem. Zapraszam i witam przede wszystkim na kanale Adam Video Film wszystkich moich widzów, wszystkich nowych widzów. Ja jestem Adam, a za chwilę zaprezentuję Wam tą zabawkę. Zapraszam do oglądania materiału. Otóż to, dron to czy nie dron to, to jest Hover chyba X jeden, tak mi się wydaje, jak nie, to napiszę poprawnie. I właściwie nie wiem, do czego to zakwalifikować, czy jest to faktycznie dron, czy to nie jest dron, bo ja nie jestem droniarzem, nie jest to recenzja, po prostu chciałem to polecić. Komu? Przede wszystkim wszystkim, którzy wyjeżdżają gdzieś na wczasy, na jakieś wycieczki, sobie sami chcą zrobić zdjęcie czy nagrać kawałek filmu wideo. Ta zabawka nagrywa w dwa przecinek siedem K.
Daje ładny obraz, obrazek, który zresztą zobaczycie, ale to jest bardzo malutki sensor, więc w związku z tym piękny obrazek jest tylko wtedy, kiedy jest piękne słońce, kiedy jest piękne doświetlone wszystko. No, w pomieszczeniu zamkniętym to raczej ta matryca jest tak mała, że powoduje dużo szumów na obrazie. Nie wznosi się to bardzo wysoko. Właściwie to do kolegów droniarzy pytanie, czy to w ogóle wymaga, na pewno nie wymaga żadnego prawa jazdy, bo jest to bardzo lekkie, prawo jazdy do dronów. O, można tak rozłożyć i on jest praktycznie gotowy do lotu. Ten mały dron, albo inaczej nazwiemy go, latająca kamerka i latający aparat fotograficzny, ma autonomiczne tryby, to znaczy nie potrzeba do tego żadnego sterownika zewnętrznego, żeby tym sterować. On ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć autonomicznych trybów, takich na przykład jak orbitowanie, że orbituje wokół nas, naszą postać, wznosi się do góry, opada na dół, śledzi nas, może użyć, można go użyć jako statyw na przykład, bo ustawia mu się jedną z opcji i on wtedy w miejscu stoi i nas filmuje. Spróbujemy zrobić taką próbkę, czy to lata. Czary, mary, hokus pokus, jest. Myślę, że to jest najbezpieczniejszy dronik, jakikolwiek jest. Śmigła są malutkie, są zabezpieczone w obudowach, więc teoretycznie nikomu się nic nie może stać. Odpalamy go za pomocą przycisku. Musimy po prostu, żeby kamera nas tutaj widziała, ponieważ ona zapamiętuje naszą postać i to, co zapamiętuje, będzie śledzić. Spróbujmy. Dron teraz będzie stał w miejscu i będzie śledzić mnie. Tam, gdzie ja będę się znajdował, tam będzie on ustawiał się pod kątem, żeby dokładnie mnie sfilmować. Jak widzicie, ja się teraz oddalę, możesz mnie dać też, Romek. O, ja się oddalę, a dron będzie stał bez przerwy w miejscu. Żeby zakończyć, wyciągam mu rękę i dronik wraca i ląduje mi na ręce.
Bez żadnej aparatury. To jest właśnie fajne. Zmieniam mu tryb.
Current mode, zoom out. Nine meters, zoom out.
Uuu. Świetna zabawa. Jest również opcja orbitowania, że kręci się wokół mnie, tak jak powiedziałem, ale ja mam ustawionego na dziewięć metrów. No niestety tu jest wąsko, więc nie chciałbym tego w tej chwili włączać. Może w innym miejscu. Ta opcja podoba mi się najwięcej. Mogę iść, on się przesuwa i nagrywa mnie. Prawdopodobnie z dźwiękiem, bo on ma specjalną aplikację do tego celu. Poprzez tą aplikację łączę się z mikrofonem i on również nagrywa to, co ja mówię. Nagrywa to w taki dosyć ciekawy sposób, bo no, to jest właśnie ta technika, że potrafi obciąć dźwięk własnych silników, własnych śmigieł i po prostu tego nie słychać. Teraz próbuję właśnie, jak można nagrać dźwięk za pomocą aplikacji. Nie mam przy sobie żadnego mikrofonu dodatkowego, więc korzystam z tego mikrofonu, który jest wbudowany w moim smartfonie. Bardzo ciekawy jestem, jak obetnie dźwięk śmigieł, dźwięk silników, ale myślę, że, że robi to dobrze. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Ja się troszkę oddalę. Zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Dzisiaj piękna pogoda, a dronik mnie ładnie śledzi. Oczywiście jeszcze nie powiedziałem, że tym dronikiem można robić zdjęcia, tylko trzeba przerzucić opcję i za pomocą po prostu takiego ustawienia sobie dłoni, palców, on po sekundzie, czy tam po dwóch robi zdjęcie.
A może ci spróbuję troszkę uciec. O, to jest mój serdeczny kolega, który mi pomaga. Nie chce mnie zgubić? No nie za bardzo. No to dobrze, jak mnie nie chce zgubić. To dziękuję ci, dronik. Siadamy. Włączenie drona, wyłączenie drona i tu zmiana
Hover. Zoom out.
lotów.
Follow. Orbit. Bird eye.
Tak, i teraz poleci do góry i wróci prawdopodobnie z powrotem na dół. I będziemy filmował.
fifteen meters. Bird eye.
O, piętnaście metrów. piętnaście metrów. No, dosyć wysoko, nie? No i super. Tym dronem można też sterować za pomocą y, aplikacji, tak jak powiedziałem. I można manualnie sterować. Spróbujemy.
Manual control.
I tak jak już wspomniałem, za pośrednictwem aplikacji możemy zmienić ustawienia trybów lotu. A więc włączamy aplikację, włączamy drona, łączymy go z aplikacją i po lewej górnej stronie mamy ustawienie. Wchodzimy do ustawień i mamy hover, wznoszenie się w miejscu, zoom out, czyli oddala się od nas i wraca z powrotem, follow, podąża za nami czy przed nami, orbit, czyli kręci się wokół nas wokoło, bird eye, wznosi się w górę i wraca nad nami w dół, custom, czyli dole track, to nie wiem jak to określić, jakby ktoś nas filmował, jakiś kamerzysta, sound recording, czyli włączenie nagrywania głosu. I tak w każdym rodzaju autonomicznych lotów mamy możliwości różnych ustawień, jak pokazuję Wam to tutaj na ekranie. Czyli ustawienie, czy ma robić zdjęcia na danej opcji, czy wideo. Na przykład dystans, z jakim dron będzie się oddalał od Ciebie i wracał. Ustawienie wideo, czy ma nagrywać w formacie szesnaście na dziewięć, czy w pionie, tak jak na przykład na Instagram, czy do przygotowania shortu. Jakość wideo, czyli dwa siedem K ta najwyższa lub Full H D. Śledzenie celu, czas trwania, z jakiego poziomu ma filmować i wiele innych, które Wam tutaj pokazuję. W mojej opinii dron ten jest naprawdę super zabawką, można go wykorzystać do różnych celów. Aplikacja jest bardzo intuicyjna, świetna zabawa i naprawdę jestem z niej zadowolony i polecam wszystkim. No i jak zwykle zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkujcie materiał i do następnego programu. Dzięki serdeczne.